Kilka tygodni temu pokazywaliśmy wyjątkową albo może bardziej nietypową wystawę w Muzeum Archeologicznym w Poznaniu. Przedstawiała ona wydobyte skarby na trasie budowanej autostrady A cztery w południowej części Polski. Tym razem pokazujemy wystawę z dużo dalszych zakątków świata. W Muzeum przy Wodnej dwadzieścia siedem pojawiła się kolejna ekspozycja z cyklu Bliskie spotkanie z. Tym razem jest to bliskie spotkanie z oddalonym o tysiące kilometrów od nas skalnym miastem. Od dwudziestego siódmego kwietnia oglądać można wybrane zabytki z kolekcji i prezentację pięknych zdjęć autorstwa doktor Joanny Minksztym. Ekspozycja prezentuje fascynujące skalne miasta Indian Pueblo, znajdujące się na terenie Arizony i Nowego Meksyku w U S A.
Wystawa skupia się na Indianach Anasazi, Indianach, którzy mieszkali w tym rejonie od mniej więcej pierwszego wieku naszej ery aż do trzynastego, czternastego wieku. Dlaczego skalne miasta? Dlatego, że Indianie Anasazi wznosili swoje domostwa na krawędziach kanionów i faktycznie wygląda to spektakularnie.
Warto wspomnieć także o ceramicznych, bardzo pieczołowicie wykonanych naczyniach, które oglądać można w Muzeum Archeologicznym.
Te naczynia są bardzo drogie. Niektóre z nich, te najtańsze, kosztują takie repliki czterysta dolarów, a najdroższe czterdzieści tysięcy dolarów.
Kuratorem wystawy jest doktor Małgorzata Winiarska-Kabacińska i to ona najwięcej wie o tej wystawie i skalnym mieście Indian Pueblo. Jednak odwiedzając Muzeum Archeologiczne można także samemu dowiedzieć się wielu ciekawostek związanych nie tylko z historią Indian.
Co łączy królową angielską czy eksplozję bomby atomowej? Na te pytania znajdziecie Państwo odpowiedź, wizytując naszą wystawę Skalne Miasta. Nie zdradzę więcej szczegółów, mam nadzieję, że jesteście Państwo zaintrygowani dostatecznie.